To mi znowu nie wziął.
Hej.
Siemanko.
A w którym to miejscu będzie ten film?
No tu.
Cześć, Wiktoria.
Cześć. No.
A ja myślałam, że kolejny wchodzi.
Hej.
Nie, bo wiesz co, nie widzieliśmy, jaka pogoda jest.
Dzień dobry.
Będzie.
A ładnie wygląda.
Dziękuję i vice versa. O.
Jest.
Witamy następnych gości!
<laughs> Tutaj.
Dzień dobry. Zapraszamy.
Trafiliśmy. Dobry.
Tak, dobrze.
Cześć.
Cześć. Cześć. Hej.
Dzień dobry.
Cześć.
Jezu, jakby pięknie
Siemano.
Jak nie wy?
wygląda.
Ale kurwa.
Nie to co w screenie, nie? Po działce.
Skrinie po działce.
Po działce, od razu po działce.
Ale powiem ci, tam był dobry wybór.
Dobrze, nie?
No.
Pięknie.
Ale to wiesz, że dzisiaj.
Wiem, to dzwonię.
No bo już dzwoniłem co indziej.
A ja mówię, no nie, no w czarnym, no jak no wiesz? No kurde, nie no.
Znaczy wiesz, że czarny jest klasyczny, nie?
No ja wiem, ale kurde, gdzieś.
Ale to...
Nie mówi, ja to po
Nie, naprawdę, no dobry krok to był, bardzo ładnie wyglądasz.
Tak? Chcesz ubrać marynarkę? W środku ma marynarkę. Na krzesełku powiesiłam. Nie chcę.